Inwestycje w odnawialne źródła energii przez przedsiębiorców pozwalają optymalizować koszty, dzięki czemu mogą być bardziej konkurencyjni na rynku. A co za tym idzie, znacznie szybciej rozwijać swoje biznesy. Jesteśmy w Krotoszynie w południowej Wielkopolsce, w jednym z oddziałów naszego klienta firmy Oring. Zamontowaliśmy tutaj instalację fotowoltaiczną o mocy dwunastu kilowatopików. Jest to jedna z wielu inwestycji zrealizowanych przez nas tego klienta, która efektywnie pozwala na cięcie kosztów oraz generowanie oszczędności w przedsiębiorstwie. Panele fotowoltaiczne Jinko mocy czterystu pięćdziesięciu wattopików mają bardzo dużą wydajność i gwarancję producenta. Dzięki zastosowanej technologii monokrystalicznej klient może liczyć na bardzo długi okres efektywnej produkcji energii. Konstrukcja, na jakiej zostały zamontowane te ogniwa, jest dedykowana do pokrycia dachowego, jakim jest płyta wielowarstwowa. Dzięki czemu klient nie musi się martwić o to, że cokolwiek się stanie po montażu, dodatkowo dajemy na to pięcioletnią gwarancję.